Wszystko było protokołowane, nagrywane przez prokuraturę wojskową tylko. No i to tyle właściwie. Trumna jest już na, na samochodzie. Tam jeszcze drobne proceduralne jakieś mm, rzeczy są robione, sporządzane. Za chwilę zjedzie auto. Pan mecenas też dopilnowuje tych wszystkich procedur, aby przebiegały właściwie. No to, to chyba wszystko, co, co można na chwilę obecną o tym powiedzieć.
Czy prokurator tłumaczył, dlaczego nie było przedstawicieli sanepidu, czy, czy nie? Pan pytał o to prokuratora?
E, znaczy nie, już, już się...
Znaczy prokurator twierdził, że były na liście, a panie, które próbowały wejść, twierdziły, że nie mogły się dostać, bo ich na liście nie było. Nie wiadomo, co tu się dzieje.
I, i, I to jest prawda, że, że bo osobiście jak tu przyjechałem gdzieś w okolicach dwadzieścia po, po drugiej, to widziałem jedną właśnie z pań e, z sanepidu i, i no były tu, tylko no nie, nie wpuszczono ich e, z racji tego, że właśnie nie było ich na liście.
Czyli panie z sanepidu tutaj przed godziną trzecią były?
Były, jak najbardziej były, bo ja sam widziałem jedną z pań i, i no teraz próbuję się chyba na, na te biedne kobiety zwalić całą odpowiedzialność, nie rozumieć dlaczego.
Były, były.
To nie one, to, to tak, były w biurze, one tu długo czekały i
One były nawet w biurze cmentarnym.
Nie, prokurator mówi, że te panie po prostu nie mogły wejść tutaj na teren cmentarza z uwagi na to, że...
Bo ich nie wpuszczono, policja ich nie wpuściła.
bo ich, bo ich nie wpuszczono, gdyż nie było ich na liście, bo jak sami państwo widzieli, wpuszczali tylko osoby, które były na liście, a kto tą listę sporządzał, nie mam pojęcia. Tak, to również nie mam pojęcia, po co ta cała wielka tajemnica, zaangażowanie tak wielkiej ilości wojska, policji. Przecież to są ogromne koszty. Za, za, te, za te pieniądze to można naprawdę, tak jak już mówiłem wcześniej, trzech panów Michaelów Badenów powołać.
No to zupełnie bez sensu.
To, to, ty, takie środki pieniężne się, się przeznacza na, na, na utajnienie wszystkiego, że, że no, to chyba samo za siebie coś mówi, prawda?
Co będzie po tej, tej całej procedurze, czyli po trzech miesiącach, powiedzmy tak mniej więcej mówią, że tyle może trwać, tak?
Trzy miesiące, nie wiem. Wiem, że badania D N A potrwają od trzech do sześciu dni. No i no nie wiem, a szczegółowe badania, analizy, no nie mamy do tego dostępu, nie mamy informacji na ten temat. No jak i nie mamy też nikogo z naszej strony, kto by posiadał fachową wiedzę i nam, że tak powiem, co nieco wyjaśnił, prawda? Teraz możemy polegać tylko na tym, co nam powie prokuratura, nikt inny.
Zakładacie, że będzie drugi pogrzeb w tej sytuacji, ewentualnie?
Znaczy, no trumnę tak czy inaczej należy po, pochować. No nas na chwilę obecną interesuje, czy kto jest w tej trumnie, prawda? Bo wszystkie dokumenty sporządzone przez Rosjan zaprzeczają temu. Nie rozumiem też, dlaczego te dokumenty się ukrywa, prawda? Bo, bo jeśli... Znaczy sam fakt, że przeprowadzono ekshumację, świadczy o tym, że były ogromne nieścisłości. No i żadne konsekwencje wobec osób tworzących tą dokumentację, jak i asystujących przy tym, no, no nie są wyciągane, prawda?
Panie Piotrze, możemy dokończyć później?
Tak, oczywiście.
Tak, tak, tak. Tam podejdziesz jeszcze? Bo ja się cofam. Chodźcie się cofniemy. Cofa, cofa, cofa. Zapewniono nas, że na każdym etapie czynności ekshumacyjnych i poekshumacyjnych będziemy musieli dać etapie. Jak to będzie w rzeczywistości, czas pokaże na pewno. Ponieważ tego nie mamy nikogo od nas, że tak powiem. Będziemy komentować. Tyle, bo nic innego nie jesteśmy w stanie uczynić.
Tu, tak. To już może... Tak? Przejmiesz od niego, czy nie? No, no, no.
Przepraszam, pan chyba dowodzi policjantami tymi tutaj, tak? Chodzi o to, że pani Anna Walentynowicz jest z całą pewnością osobą zasługującą na najwyższą, na najwyższy szacunek. Proszę zatem, abyście panowie byli łaskawi jednak odwrócić się przodem do zmarłej.
To jest niezgodne z naszymi przepisami, wie pan.
Proszę pana, względem szacunku do zmarłych przepisów nie ma i nie obowiązują chyba, jeśli stoją w kolizji.
To nie my wymyśliliśmy, nie. Obowiązują wszystkich.
O tym mówię. Tak jest, to są te same metody, które stosowane były wobec papieża, żeby go upodlić. Panowie, proszę, skontaktujcie się ze swoimi dowódcami. Odwróćcie się przodem do zmarłej.
Przecież nikt tutaj nie zaatakuje. Trudno jest.
O piątej czterdzieści się rozpoczęła i skończyła się o siódmej chyba dwadzieścia osiem.
Mhm. Wszystko bez, bez problemu, państwo obserwowali, żadnych jakichś nieprawidłowości nie było.
Trumna została wyjęta z grobu.
I teraz państwo jadą z rodziną do Bydgoszczy i, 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 i co?
Do Bydgoszczy. Tak jest.
Dzisiaj rozpoczną się te badania?
Myślę, że dzisiaj chyba będzie ruszała sekcja. E, oczywiście mamy bardzo duże opóźnienie.
Ale to pani sama wie, dwie i pół godziny, ja myślę, że to jest sporo, jak na, na polską administrację. I no to pokazuje tylko, być może jest to pewne zrządzenie losu, że to się stało w Gdańsku tutaj. W Mateczniku również premiera Tuska, ale myślę, że to też powinno być wymowne dla wszystkich obywateli polskich, Polaków, nie tylko, ale również całej Europy, że w ten sposób nie traktuje się tak, takiej postaci historycznej świętej pamięci Anny Walentynowicz. I być może ona nam pomogła w pewnym stopniu, że doszło, doszło do tego opóźnienia, gdyż ym, y, bym powiedział, y, to, co miało być ukryte, schowane, dzieje się na Państwa oczach w dzień. Y, gdyż y, rodzina y, życzyła sobie, życzy sobie nadal, żeby to była duża przejrzystość w tym postępowaniu, transparentność. I tak też podchodziła świętej pamięci Anna Walentynowicz do wszystkich spraw, walczyła o prawdę. I tutaj również rodzina walczy o prawdę. I myślę, że w Bydgoszczy po prostu za Państwa pośrednictwem już będą szykowali rentgena. Tu apeluję do zespołu biegłych i do prokuratury. My nadal żąda, żądamy rentgena. I myślę, że jeżeli nic nie ma do ukrycia, zróbmy to przejrzyście i transparentnie. I tu no jeszcze raz mogę tylko tą prośbę ponowić i wnioski składałem, będę nadal składał.
Panie mecenasie, jest szansa na, po tych badaniach za kilka dni genetycznych, który będzie wiadomo w porównaniu do dzisiejszej i jutrzejszej ekshumacji, że państwo, pan na przykład osobiście będzie mógł podać, czy, czy rzeczywiście jest zgodność, jakaś niezgodność, jak to wygląda?
Tak, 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 tak. No wie pan, no ja myślę, że...
Prokurator na to, prokuratora na to pozwoli, czy mówi pan o, o, o jawności?
No mówię o jawności i myślę, że tutaj rodzina nic nie ma do ukrycia. I to wszystko.
Panie prokuratorze, ta, ta sytuacja właśnie z, e, przepraszam, panie, panie
Ja nie jestem prokuratorem.
Mecenasie.
mecenasie, e, ta sytuacja z tymi paniami z sanepidu, to, to jak wyglądała?
Tak.
Czy te panie panu mówiły, czy, czy, czy tutaj były wcześniej, czy...
Co, co, co one... No były wcześniej, tak. No i ich później już nie było.
Ale y, tłumaczył pan, prokurator pytał pan pana...
Tłumaczyły to jak? Ja wiem, że tych pań nie było na liście. No i to jest dla mnie rzeczą, no, co do logistycznego zorganizowania całej sprawy, no to jest klęska.
Pytał pan o to prokuratora, dlaczego ich nie było na liście?
Nie, to proszę Państwa, niech to zrobią. Ja myślę, że wystarczy nam fakt, że ich nie było na liście, a tu niech już prokuratura sama się z tego tłumaczy.
Panie mecenasie, co pan sądzi o tym, że policjanci stoją tyłem do tak szacownej zmarłej?
Dobrze. Ale stoją przodem do, do osób, które tutaj są na warcie i manifestują. Myślę, my na pewno się odwrócą, jak będzie przejeżdżała trumna.
Miejmy taką nadzieję, chociaż jak mi się zdaje, panowie policjanci stojący za nami, dowódcy tego oddziału, zdają się zaprzeczać.
Panie mecenasie, pan prokurator, pan prokurator powiedział, że niedostatecznie pan uzasadnił wniosek o, o to, żeby pan Baden był przy ekshumacji.
Ja wiem, bo tutaj żadna, żadne uzasadnienie by nie pomogło, jeżeli nie ma dobrej woli. Wie pan, mogę uzasadniać tygodniami, miesiącami, jeżeli nie ma dobrej woli, zawsze się odrzuci. A ta sprawa jest dlatego taka piękna dla prokuratury, bo nie przysługuje żaden środek odwoławczy. Także możemy spokojnie pisać, pisać, jak to się kiedyś mówiło, na Berdyczów. Ale myślę, że powoli widać, co się dzieje w tym postępowaniu i jak się dzieje prawie dwa i pół roku po katastrofie. Jeżeli dopiero dochodzi do ekshumacji, no to myślę, że sprawa jest bardzo pilna.
Wiadomo. Nie, nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Ależ.